Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hurtworlda, ze mną jest Oliwia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Headshot to jest taka, jak ktoś z nami gra, musi zawsze dostać z klucza w łeb i jest w naszej drużynie. My sobie tutaj zbieramy kolorki, już no paru minut, piętnaście minut zbieramy już te kolorki, ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć, Oliwia tam ma zielone i też ma troszeczkę niebieskiego. Więc co, lecimy, tutaj jest chyba zielone albo niebieski, już jestem teraz, nie jestem pewien. Więc...
Tobiasz, a to nie tak, że ten, to nie tak, że nagrywam z tobą od pół roku?
Tak, ale teraz to tutaj zatwierdziłem tą, ten chrzest. Wiesz, jak każdy nowy dostaje z tego, albo z kilofa.
A ja cię spowiadałam.
<laughs>
A ja cię spowiadałam.
To co, zaraz będziemy mogli tepać stąd w pizduta. Bo już mam sto siedemnaście i kurde, jeszcze te zielone, zielone nam brakuje. Wiesz co? Wrócimy na te niebieskie jeszcze przed nami za chwilę.
Mhm.
Poczekamy chwilę. Dobra, chyba, chyba, chyba powinniśmy dać radę. Szczerze, nie biję nawet jeszcze tego żelaza z powrotem. Na razie to mi chodzi. Kurde, tu jest kolejne niebieskie.
Nawet dwa.
Nawet trzy. Trochę niedobrze. Spadamy. I szukamy jeszcze zielonego, bo trzeba zrobić kilofy. Chodź szczerze, pobiegniemy sobie tutaj, bo może tutaj się będzie rozpić zielone. Trzeba popatrzeć. Jak nie, to zaraz tepniemy po prostu na homa, zrobimy sobie pompy jeszcze. Nie wiem, co tam jest tu na wprost. Nie widzę.
Przed nami właśnie jest coś.
Tak, to jest zielone. Dobra, chyba. Nie, to jest niebieski. A tu? A to, co to jest? To też jest niebieskie. Kiszka. Tam chłop... Dobra, weź co? Pisz home jeden, home dwa, tepamy chyba do domku.
Mm.
Zbierzemy te rzeczy, co mamy i potem tepniemy sobie na home jeden. Tepamy na home dwa. Zbierzemy te ze skrzynce, mamy te rzeczy. Czy jeden z nas sobie zrobi kill off? I zrobimy pompy. Potem tu tepniemy jeszcze raz i będziemy zbierać. Zbierzemy, zbierz co po prostu możesz z tych rzeczy, co najbardziej jest potrzebne. Szczerze wezmę też ogniska, mi niepotrzebne, niech sobie tu będą. Chyba, chyba wszystko zebrałem, wiesz, szczerze.
Dobra, gdzie ci będę wywalić to wszystko?
Nie no, te, y, poczekamy chwilę i tepamy potem na Homa jedynkę, wiesz?
Mm.
To ja zrobię cięcie.
Coś leży na ziemi.
Ta, rzeczowy stek. To ja zrobię cięcie, widzimy się, jak już będziemy na naszej głównej bazie, czyli na Bambiku. Halo widzowie, my to po przerwie, zobaczcie, mam prezent do Oliwii. Proszę cię bardzo.
O wow, czy widzisz?
Naładowana już, naładowana.
Przedwczesne święta? Ojej.
Chodź tutaj teraz do naszego stołu. Yy, zrób obiad. Nie no, żartuję, wsadź kilof. Kilof wsadź, wsadź kilof. Robię pyk, kilof. Z czerwonego zmienia się na zielony i z zielonego zmienia się na kolor inny, czyli
Wow, dostałam niebieski, najładniejszy kolor jaki istnieje.
niebieski. Teraz tak, zrobimy sobie, zrobimy sobie jeszcze coś.
Kolor many.
Um, o, patrz to. No fajnie, fajnie, to fajnie, fajnie. Tutaj zrobimy sobie może, yy, gra mi się zmniejszyła, nie patrzcie na to. Ym, czterdzieści potrzebujemy niebieskiego. Brakuje nam niebieskiego, więc kurde, na kurtkę czerwoną. Jedna osoba będzie mogła mieć kurtałkę.
Pewnie, że to będziesz ty, bo ja ją szybciej przypierniczę niż ty.
Ja mam niesławność szybciej niż ten. Dobra, chuj, zrobię jedną. No, czego nie mam? Aha, kurtki. Zaraz pójdziemy na zimkę jeszcze raz, nabieramy. No, zrobisz mi to, czy nie? No, ej, co jest, widzowie?
Może wyciągnij coś z tego.
No, a co, nie ma... O, teraz działa. Pójdziemy nazbierać e, jeszcze skóry, pójdziemy... Na... Co jest? Pójdziemy nazbierać skóry, pójdziemy nazbierać... Mm, o, patrzcie, elegancka. Skóry i czerwone ta. E, I zielone. Dwa. Wiesz co zrobić? Chciałem jeszcze zrobić nam... Mamy troszeczkę zielonego. Rękawice. Mogę zrobić? Mogę rękawice. Potrzebujemy ten. Rękawice, żeby nas troszeczkę nie było, nie biło te. E, powiedz nam, co mnie nie było. E, te. No. Zielone albo niebieskie, że nas nie biło za bardzo. Tak, wyposażenie to było y, Rubbers Gloves, Gloves. To są rękawiczki. Dobra. Może rękawiczki w tym.
Mhm.
Możesz sobie wziąć ciepłe na rączki. I stworzę jeszcze sobie czapkę, bo ja sobie czapki jeszcze nie zrobiłem. Cyk, czapka. To sobie odłożę. Te kolorki nie sobie tu będą, my zaraz pójdziemy nazbierać kolorów. Widzowie. Eee, tak, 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 tak. Dobra, strzały na razie wezmę sobie. Mam dwadzieścia sześć. Więc co, wezmę trochę strzał jeszcze narobię. narobię.
I ten. Lecimy na zimę znowu, nazbieramy troszeczkę tobie materiał na ten. E, na kurtkę i zielonego, niebieskiego. Czy jak?
I w sumie mam się tepnąć na home dwa, tak?
Ta. Masz strzałę w razie W? A w ogóle patrz, spójrz na mnie.
O czterdzieści osiem. Mm.
Zobacz, ty masz zieloną, niebieską, szarą kurtkę i szarą czapkę, nie? A ja mam czerwoną kurtkę i czerwoną czapkę.
Mhm.
Fajnie, nie? <laughs> Dopasowanie w chuj.
Ale sztos.
<laughs> Dobra, tepam na hama dwójkę. I co? I będziemy zbierać tam. Pójdziemy na hanksy, wiesz? Na pewno hanksy. Yy, I z hanksów, może deto wyleci. Pójdziemy na hanksy. I ten, o. Witamy nas na naszym drugim biomie. Yy, Zapieprzamy. Zapieprzamy na hanksy i potem na kolorki.
Nasze, nasze ubogie rezydencje.
Ta. I może samochód nam się uda zdobyć, by było spoko. Jakby jakieś jeszcze... Brakuje nam chyba silnik i, i koła. I to wszystko nam brakuje. No tak to jeszcze mamy. Nawet nie wiem, byśmy mogli zrobić klucz pojazdu, wtedy by się zbiło. I szybciej po prostu byśmy mieli samochód. Cho- chodź tutaj po całym tym i spróbuj, może coś nazbieramy. O, he, chodź na chwilę, Oliwia, do mnie. Chodź, chodź. Widzowie.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Yy, jestem przy na ulicy.
Mm, już biegnę.
Chodź, chodź, mam fajną rzecz. Żeby nie znikło za chwilę. Dobra.
Mhm.
Widzowie, mówiliśmy coś jakby fajnie, jakby deto wypadło, nie? Chodź do mnie. I chodź tu. Pierwsza moja skrzynka, którą spojrzałem. Chodź tu. I chodź tu. I zobacz, co ja tu mam. Co spojrzałem i co tu jest w tej skrzynce.
Hmm. To jest detonator.
Hmm, czy... Czyśmy zrobili bum bum? Dobra, wezmę ten detonator i zaraz go pójdę odłożyć i można zrajdować coś w tej, tylko nam kolorki nazbierać. I to wszystko.
No radziłabym ci teraz to odłożyć, bo później możesz ten...
Tak, lecę właśnie, widzowie. To chodź tutaj i zbieraj te skrzynki, może coś ci wpadnie to nie, ale coś podniosę.
Mhm.
Bo co nam brakuje? Kolorki i to wszystko, nie? Kolorki nazbierać i, i bum bum, nie? I elegancko, widzowie.
No nie, no chyba sobie jaja robisz. Odejdź ode mnie.
Ty jeszcze raz, łuku?
Dobra.
Widzowie, dwa, dwa data na odcineczku, spoko odcinek już jest, szczerze, goni się dzik, widzę. O, ale heada, ale mu heada sprzeda. Tam jest ten kolorek, idziemy? I tam nie, idę zbić te niebieskie, co jest do góry, zielone. Tutaj widziałem, że było już. Bo to by, by się... Czekaj, nie, to trochę dalej było. A nie, tu jest, dobra.
Idę do ciebie jakby coś.
Dobra, zaraz pójdziemy na hangsary i hangary i pójdziemy. Zaraz sobie mogę ten sam bić, nawet nie ginę. Szczerze, wiesz? Dostałem jeszcze gdzieś z pięć sekund do końca i już mam zbite, nie?
A.
Idziemy jeszcze, może D T wypadnie, fajnie by było. Biorę pompę w łapę, w razie W, żeby szczelić. Jakby ktoś tam wyszedł. Bardziej bezpiecznie, bardziej bezpiecznie. I spoko, odcinek dwa D T już mamy. Mm, tylko trzeba po prostu e, rozbudować trochę bazę poza odcinkiem. Ba- bardziej żelaza ją dupnąć. I rajdować, nie?
Idziesz? Halo?
Halo, teraz mnie słyszysz?
O no. I pisałam.
Kurde, co się stanęło? Dobra, nie, no, mały przypał, bo coś mi się z mikrofonem stało, mi się włączył. Ale to...
Tak słyszałam takie pyk i no.
To tylko przez chwilę, to nic, to, to nic takiego. Przez chwilę mogłoby być. Myślałem, że trochę dłużej. Chodź, polecimy na ten. Chyba, chyba że się coś zrespiło tutaj.
Mhm.
Bo ja łapą pykłem, nie? I mówię, i kurde...
Mam tu coś. Naboje.
O, do popy? Pompa, pompa? Czerw, czerwony...
Mm, karabin.
Karabin, dobra. Więc... Sorry widzowie za to, że nie było dźwięku. E, to nic, to nic. Przez chwilę to tam wiecie. To tam dyndo mi. E, Oliwia, o tu jesteś, dobra.
Mhm.
Dobra, chodź tu, chodź, polecimy sobie e, tutaj. Idziemy zebrać trochę niebieskiego, co?
Oki.
Czekaj, czekaj, nie ruszę się, nie ruszę się. O, że może skóry wylecę dla ciebie. Bo brakuje nam tylko skóry i troszeczkę niebieskiego właśnie. O, dobra, zajebiście. O tym właśnie mówiłem. Skóra.
Zjem se steka. Będzie elegancko. Dobra widzowie, my sobie zrobimy cięcie. Ile minut już mam? Tam było trzy. No i spoko, małe cięcie, my sobie trochę nazbieramy i widzimy się, jak Oliwii szybko jeszcze dupniemy kurteczkę. I ten. Oliwia, ile ci wypadło w ogóle? dwadzieścia tego zielonego?
Ale trzydzieści.
Czy? O, jeszcze lepiej. Dobra, to zrobimy ze spodnie i wszystko. Dobra, dobra, dobra. To małe cięcie. W ogóle halo widzowie, my na wizji, bo ja zapomniałem nagrywać. Oliwia, masz kurteczkę, jakby co. Yy, a ja tutaj tworzę teraz dużo sznurów. Kurde, nie wiem ile. Patrzę, czy mam mikrofon włączony, żeby nie było przypału. Oliwia mnie słyszy, to jest dobrze. Dobra, trzydzieści, wiesz? Stworzymy trzydzieści. I jedną rzecz, teraz ci nie wypuszczę, nie ma chuja. <laughs> Nie ma przejścia, nie ma. Teraz tak, Oliwia, robię nam portki.
Dobra.
Proszę, załóż portki swe za chwilę, czekaj. O, jak się zrobią. To możesz zostawić w szafce, bo jakbyśmy chcieli kiedyś mieli niesławkę, to można ten. I teraz tak, jeszcze jedną rzecz, jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec, tak? Nie, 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 nie wyjdziesz, dobra. Żelazo, czekaj, żelazo. Raz pójdziemy na hangary. Oliwia chce zabijać i temu tak się śpieszy, bo ona chce mordować. Powiedz.
Na pewno.
O, i mamy na mordzie maskę, bo nam w domu śmierdzi.
Ty założyłam to? Nie.
Dobra. Dobra, i wiesz co my jeszcze możemy... Nie, nie zrobimy, bo nie mamy jeszcze. Ale chuj, dobra. Zostawiamy to, co mamy, widzowie. I o, właśnie, detomomy. Cieszycie się wszyscy? Dwa detomomy. Jesteśmy dobrzy w tą giereczkę. Yy, wezmę te kolorki. Nie, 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 nie ma przejścia. Nie, czekaj, odłożę te kolorki, odłożę ten. Już się wypuszczam i lecimy sobie na gołe baby. Chodź.
Teraz ja muszę wszystko dołożyć.
Pójdziemy troszeczkę naboi jeszcze znaleźć do pompy, bo mamy troszeczkę mało. I by się przydało jeszcze tak koło, dwa koła i... E, co w ogóle ci tam wypadło? A odłożyłaś się tam, gdzie trzeba? Nie w jedno miejsce? Wszystko tam pokładaj. To ładnie wyglądało. W ogóle szczerze to ja muszę tą skrzynkę zniszczyć, bo mi się nie podoba.
Ja sobie się, ja sobie coś się nie podobam. Możesz coś zniszczyć?
Wyrzuciłaś coś. Wyrzuciłaś.
A, to chyba tak kości były.
<gasps> Takie drugie kości.
Nie, piórka.
Tak, kości wyrzuciłaś. Jedne leżą na ziemi tu. Dobra. Czekaj. Hy. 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 Jednak nie przejdę. No. A, dwusetki, silnik dostałeś dwusetkę. A. Oliwia. Oliwia, co to za syf w szafce? Ja tu tak ładnie układam.
No jest ładnie.
Oj, oj, oj. Dzwońcie na policję. Dobra, to odłożymy tu, wiesz? Tu duperele, tu duperele, tu. Chyba cię muszę nauczyć tutaj segregacji śmieci.
Tutaj...
Do którego kosza mnie wrzucisz?
<laughs> Szczerze, czekaj, tak, tak, dobra. Zapierdalamy na hangary jeszcze, widzowie. Mamy, mówiłem, dwanaście minut odcineczka, więc jeszcze, widzowie, o, piętnaście, no dobra, zdążymy jeszcze na hangary, może sąsiada zabijemy. Myślałem, że ty spadłaś, chodź. <laughs> I widzowie, mm, poza odcinkiem my sobie tutaj z Oliwią trochę pobudujemy jeszcze chwilę. Yy, oś, czekaj, zasieję to wronki, co mam. Bo ta baza jest na jedną C cztery, szczerze, już wam mówię. Więc troszeczkę trzeba się pobawić. Chcesz coś? Masz, Oliwia?
Dzięki.
Złap.
Muszę dogonić.
<laughs> Lecimy na hangary, może sąsiad będzie. Teraz sąsiad mówi bambiki, kurwa, teraz jak zobaczy, że mamy spluwy, to powie mistrzowie. Nie no, chodź, może pójdziemy na hangsy tutaj. Coś wypadnie, wiesz? Nie, ile jest osób w ogóle na serwie, jakbyś mogła... W... Dobra, ja wpiszę.
Mhm.
A nie ma, nie ma takiej komendy, co masz, to?
Nie, naboje. Do karabinu.
Do pompy? O, myślę, że pompa. Szczerze, proszę wypierdalać ode mnie. Sarenko, ty kurwo. Mnie już chciała zabić. Dobra, tu nic nie ma. Musiałoby nam wypaść, tak jak mówiłem, skrzynia biegów, byśmy mieli kangę i wiesz, łatwiutkie jeżdżenie. Jeden wsiada na kangę i jedzie. Zbierać materiały czy coś. W ogóle teraz możesz te dziki zabijać, te dziki nie napromieniowane, tylko zwykłe też. Bo zwykłe wypada tłuszcz, a my potrzebować tłuszcz. Tłuszczu w chuj, tłuszczu w chuj, bo w tłuszczu na jedną cekę jest to.
Mhm.
A w ogóle słyszałeś łuk, czy mi się wydawało? Ta, widzę typa na drugiej stronie, widzę...
Nie.
To ty? Chodź, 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 jest typ na drugiej stronie, tam biegnie. Idziemy go wyjaśnić, chodź. Szczerze, weź, weź, weź łuk, żebyś się wystraszył. O, widziałeś, jest typ. Czekaj, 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 czekaj.
Możemy go obejść.
Pójdź ci w dupę. Zabiję go. Totem miał wszystko.
Ja chciałam go obejść, ale okazało się jednak, że...
O, mam nowe. Uciekaj teraz, bo teraz świniarnia. O kurwa! Dostałem potrójnego triple killa, kurwa. To ty tam gonisz te? Czekaj, ja je wyjaśnię z pompy. Czy mniej tych kurew? Ty kurwo, jeszcze jedna. Dobrze, masz szczęście, mam dużo naboi. Dobra. No co i mamy dużo tłuszczu. Możemy, jesteśmy zapracowani, można iść do domu. Odnieść się.
On tu pewnie przybiegnie. Wiesz, mi się wydaje, że ten typ, co tam mieszka, tam ta baza tam jest w tym rogu koło skały. Ale chociaż przejrzymy sobie te hanksy i pójdziemy do chaty.
Nie dostałeś ten? Nie dostałeś skrzynki od niego?
Dostałem. Miał, o, co miał? Strzały. Nie, czy nie, to ty jeszcze.
Wow.
Miał łuk, stracił łuk myśliwski, mogę ci dać go, bo jest lepszy. Myślo, myślo, mi, ten łuk myśliwski, o. Totem miał i tłuszczu i trochę ścięgien. To wszystko, co miał. A ja miałem, o, skrzynię biegów do kłada mam. Więc zajebiście. Panie dziku. Chodź, panie dziku. Chodź, Oliwy, do mnie. Gdzie ty para? Ty, ty, ty uciekłeś? Czy mi się wydaje?
Nie.
Jestem przy ulicy.
Też tu jestem, za tobą.
Dobra, to chodź. Lecimy zaraz do chaty. Potem Menda zaraz przyleci. On chyba widział, że my biegniemy. O, przypisuj. A, a w ogóle z małych pisałem. A, chuj, nie ten klawisz. Dobra, miałem, nie miałem włączonego dużego pisania. Czy mi dzik goni? Oczywiście, że tak.
Nie jestem dobra w pisaniu na klawiaturze.
W ogóle, kurde.
Kiedyś w podstawówce się popłakałam.
Masz coś?
Z powodu tego, że nie potrafiłam pisać na klawiaturze. Znaczy to jest tak, że mieliśmy informatykę i po prostu mieliśmy pisanie na czas.
No.
Znaczy no, kto najszybciej napisał, ten ma większą ocenę. I kończyłam jako ostatnia i się popłakałam, bo mi nie szło.
Ja bym to wygrał. O, koło do Kangi. Ale szkoda, że tryby jeszcze nie wracam. Weź jeszcze pójdziemy do Hangsy tu. Na wprost. Spojrzymy. Może jednak tryby do Kangi? Mhm, jak chuj. Weź jeszcze tutaj w środku w hangarach sprawdźmy. Coś się zrespiło, wiesz? Masz coś?
Nic.
Dobra, to lecimy do domu, chodź. <laughs> Nie ma co, jak się nic nie chce respić, to spieprzamy. Mamy koło do Kangi, yy, skrzynię biegów, yy, dokłada, yy, no i dwa D to w domu. A tu się już nic nie chciało zrespić. Nie ma co, nie ma co, widzowie. Dobra, nie no, spadamy stąd. Nie ma co, widzowie. Lecimy do chaty, my sobie tutaj poza odcineczkiem troszeczkę bazę rozbudujemy, bo żeby na jutro dotrwało, bo, bo jak nam zrajdują, to trochę przykro by było. Więc co, widzowie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, wpadajcie na Discorda jednego i drugiego, będziecie mieli w opisie, czyli Projekt Fast i Discord mój. Gdzie ty pobiegłaś? <laughs> Tu jesteś.
W drugą stronę, bo był orange.
Tak,
Znaczy się jedzonko.
piszcie jeszcze komentarza, ja przypnę serducho i do kolejnego odcinka z Oliwią. Cześć, cześć.
Pa, pa.